Gdynia Trail Running, czyli Nordic Walking oraz bieganie po leśnych duktach Witomina Leśniczówki zgromadziło na starcie ponad 600 osób. Świetnie przygotowana, wymagająca trasa, dogodny termin plus duże zaangażowanie organizatorów wystarczyło, aby dzielnicowa impreza przerodziła się w coś znacznie większego.
Tradycyjnie już pod koniec kwietnia rozmawiam z panem Krzysztofem Goliaszem, to jest przewodniczący Rady Dzielnicy Gdynia Witomino Leśniczówka. Gdynia Witomino Leśniczówka. Panie Krzysztofie, my dzisiaj odpędzamy złe duchy w postaci mgły, coraz więcej ludzi, którym kompletnie to nie przeszkadza. No może trochę, no ale i tak jest wspaniale. I ta mała impreza, która była zapoczątkowana z myślą o małej imprezie dzielnicowej, już nie jest dzielnicowa.
Nie, nie, trzeba przyznać tutaj panu rację. Zainteresowanie przerosło nasze oczekiwania. Jest bardzo dużo chętnych w biegu głównym i w biegu Nordic Walking. Co do dzieci, myślę, że następne lata pokażą ich większe zaangażowanie, jako że nagroda była atrakcyjna w tym roku. Na następny rok również taką samą nagrodę mamy zamiar zafundować i to powinno przyciągnąć więcej młodzieży.
Pozostańmy zatem przy dzieciach. Jednym z paneli imprezy były biegi na 500 oraz 1000 metrów. Brały w nich udział dzieci i młodzież od 0 do 18 lat. Jednym ze zwycięzców został Sebastian z Witomina.
Jak długo biegasz?
No nie wiem, tak.
No. To twój pierwszy puchar?
Tak.
Tak?
No.
No to powiedz coś o sobie, skąd jesteś, jak się dowiedziałeś o tym, o tej imprezie dzisiejszej.
No ja jestem z Gdyni, na Witominie mieszkam. Ja w szkole taki pan rozdał takie ulotki i rower można wygrać też mogłoby.
No właśnie, liczysz na to?
Co? No.
A jak się biegło, powiedz, po tych duktach leśnych?
No dobrze.
Dobrze?
No.
Ale wiedziałeś, że będziesz pierwszy, czy tak marzyłeś o tym, czy nie myślałeś?
Nie wiedziałem, marzyłem o tym, żeby być pierwszym.
No i się udało.
No.
No, na rower będzie musiał Seba jeszcze poczekać, bo właśnie moja kolejna rozmówczyni była chyba najszczęśliwszą zawodniczką tego dnia. Nie dość, że w cuglach wygrała swój bieg, to jeszcze trafiła do niej główna nagroda.
To jest już mój trzeci puchar. Mam jedno pierwsze i jedno drugie.
Jedno pierwsze, jedno drugie, a gdzie biegasz i od jak dawna?
Mój pierwszy puchar zdobyłam, jak miałam 9 lat, a biegam od 5 roku życia. Pierwszy puchar był za bieg hartów, a drugi był za leśniczkę samozdrowie, a to jest mój trzeci.
Super, ale biegasz gdzieś w klubie, czy tylko...
Nie, sam, tak sobie, nie.
A kto cię zainspirował? Kto dał pomysł na to bieganie, powiedz?
Po prostu jak są takie różne biegi, to ja takie rzeczy lubię i zawsze biorę w tym udział.
A chcesz kogoś pozdrowić?
Moich rodziców, mamę, tatę i siostrę.
Głównym starterem był tego dnia radny miasta Gdynia Paweł Brutel.
Kochani, Paweł Brutel to jest człowiek, który tutaj biega, dekoruje, startuje, ale to dobrze, bo jest dosyć zimno. W Zakopanem 24 stopnie, u nas 7, a Paweł Brutel jest z Rady Miasta Gdyni. No i jak to się stało, że akurat pan tutaj jest z nami?
No to jest, stąd jestem, z Witomina, z Leśniczówki. Jestem na wszystkich imprezach, które organizuje Rada Dzielnicy. Kiedyś też z nimi razem tutaj pracowałem. Fajnie, żeby jak najwięcej takich inicjatyw dla dzieci szczególnie, bo tego jak najbardziej potrzeba.
No. Ale to w pana przypadku jest niewiele wspólnego z obowiązkami służbowymi, to jest sama przyjemność chyba, co?
Oczywiście, oczywiście. Tutaj są same dzieci znajome sąsiadów. Naprawdę widać ta rywalizacja, którą tutaj toczą, zacięta na tych zakrętach. No sama przyjemność.
I ta rywalizacja rozwiewa nam tą niesamowitą, niedobrą mgłę.
No dokładnie, no jak zwykle w Trójmieście weekend majowy nie dopisuje w pogodzie, dlatego może by w przyszłym roku <laughs> nic nie robimy i frekwencja, jak widać, jest bardzo duża i oby.
Ale my nic sobie z tego nie robimy. I tak. A dopiero przed nami biegi główne, także tu będzie się działo jeszcze.
No słyszałem, że ponad 400 uczestników biegu głównego, co jest w ogóle dla mnie szokiem.
Tak, tak.
Na takim, mimo wszystko startowaliśmy jako małą imprezą, robi się coraz większą.
Tak.
To jest ostatnia duża impreza przed biegiem europejskim w mieście, więc myślę, że dużo osób potraktowało to jako przetarcie ostateczne.
Przygotowanie.
W biegu głównym wystartowało ponad 400 osób, a zwyciężył podobnie jak przed rokiem Tadeusz Zblewski z Bytowa. Wśród pań triumfowała Elżbieta Towalska z Grabowca. Następnie nadszedł czas walkerów. Ponad 100 osób wystartowało na dwóch dystansach w ramach pierwszej edycji Pucharu Bałtyku w Nordic Walking.
Właśnie dzisiaj powiedziałeś, że tutaj ten bieg mógł być górski, bo brałeś udział również w Koszalinie. Jak byś porównał te dwie imprezy?
No to całkowicie dwie różne imprezy i raczej górskie mistrzostwa przeniósłbym tutaj. Piękna, piękna trasa, dużo, dużo podejść i trudnych, i bym powiedział trudnych technicznie.
Jakie plany masz na kolejne tygodnie?
Oj, za tydzień Słupsk,
Bałtyku.
zdecydowanie, za 2 tygodnie Sztutowo, koniec maja Puchar Pomorza Jarosławiec, także maj bardzo, bardzo pracowity, tak.
Ja rozumiem, że jest cały Puchar Bałtyku będziesz z nami przechodził i z zakończeniem andrzejkowym w Łebie.
Oczywiście, jak najbardziej, jak najbardziej. Cały Puchar Bałtyku i Puchar Pomorza w tym roku, wszystkie imprezy.
Chodzenie z kijami rozwija się w naszym regionie lawinowo. Wspólnie maszerować zaczynają całe rodziny. Z wielką przyjemnością przedstawiam zatem Państwu silną ekipę o nazwie Babireccy Team i do przykładu brania gorąco zachęcam.
Kochani, mamy dwa kije Słupsk, mamy Włóczykije Elbląskie, mamy chodzezkijami.pl, a mamy również Babireckich Team. I zapomniałem już imion, ale nie, Aleksandra, Nadia i Mirosław.
Jak się stało? Skąd pomysł na taką fajną akcję?
A tak nas po prostu rzeczywistość tak się złożyło, że zaczęliśmy chodzić. Najpierw ja, potem Mirek, a w końcu wciągnęliśmy Nadię i teraz właściwie w większości zawodów startujemy wszyscy razem, we trójkę, a dzisiaj wyjątkowo we dwójkę.
We dwójkę, ale Nadia też na takim dystansie już po 5 km robi.
Po 5 kilometrów.
Nadia tak w marszach europejskich startuje już od 3 lat, także
Ale słuchajcie, ale kto zaczął w ogóle z was?
Znaczy ja chwilę później Mirek, ja zaczęłam, Mirek chwilę później, a tak po roku Nadia, także Nadia już od 3 lat chodzi.
jako forma rehabilitacji po operacji kręgosłupa żona zaczęła i tak się zaczęło parę lat temu i kontynuujemy rodzinie już teraz.
Pewnie jesteś przykładem kolejnym, że Nordic Walking jest dla każdego.
Jest dla każdego i jest niesamowicie zaraźliwy, ponieważ zarazili się tą dyscypliną sportu również nasi rodzice, czyli dziadkowie Nadii, więc tak naprawdę wszyscy chodzimy.
A jest świetną rehabilitacją, tak?